Już wychodzi. W końcu od 50 lat zrobiłem pierwsze gówno. Jupi, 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 jej, jestem mistrzem. Usiądę sobie teraz na fotelu. O, jak fajnie się zrelaksować i poglądać Indiana Jonesa. Jaki jest tytuł? Indiana Jones i zaginiony kielich. Uwielbiam tą część. Dawaj, Indiana, wierzę w ciebie.
A więc przepowiednia się spełniła. Jeśli Hansol zrobi gówno, czyli klocka na białym klocku, to może nastać koniec świata. A tylko jedna rzecz może to powstrzymać. Czyli ja muszę w to wdepnąć twarzą. Dam, dam, dam!